Te badania, które w jakiś sposób wiążą przeszłość z teraźniejszością, no to one będą badaniami retrospektywnymi, tak? Bo one patrzą, jak to tam w przyszłości. No nie planujemy, przynajmniej nie są znane mi takie badania z zakresu psychologii, gdzie z dzieckiem planujemy, jak to będzie tam wyglądało. To trudno jest w ogóle zaplanować przez mnogość czynników, nie? Poza tym no z wielu powodów jest to trudne, więc zazwyczaj to będą te badania retrospektywne, gdzie patrzymy sobie w przeszłość. No i jak bierzemy sobie jakąś populację z jakimiś historiami, próbujemy obrabiać sobie te dane, które już same w sobie często są badaniami ankietowymi, jak wyglądała twoja przeszłość, z takimi obrabiam raporty, to pojawia się taki problem, że są to badania epidemiologiczne, pewna forma badań epidemiologicznych, które mówią nam co najwyżej o korelacji, a nie o przyczynowości.
Zdecydowanie, znaczy, ale nawet często jak robimy badanie jednak prospektywne przez wiele lat, na przykład badamy, nie wiem, bardzo dużą grupę osób i różne czynniki analizujemy, tak? To i tak nie możemy mówić o przyczynowo-skutkowym wpływie, tak?
Dietetyka ma ten sam problem. Trudno wyselekcjonować jakiś jeden makroskładnik czy mikroelement i powiedzieć, że on jest kluczowy dlatego, bo przez 10 lat długiego follow-upu, co też ma wartość, tak? No bo fajnie, że sobie mówimy o jakichś efektach tych acute, tych ostrych interwencji, że tam po 4 czy 8 tygodniach coś się zmieniło po czymś, super, tylko pytanie, czy w długim terminie się zmieni. To jest wartość tych długich follow-upów. No ale z drugiej strony im dłuższy follow-up, tym więcej tych czynników interferencyjnych zaburzających selektywny wpływ i analizę poszczególnej interwencji.